Jestem to winny wszystkim Polkom i Polakom po wyborach prezydenckich, żeby wreszcie odrzeć wszystkich z tych złudzeń, że przed nami jest łatwa droga. Nie, ona jest trudna. Że pokonaliśmy przeciwnika. Nie, on jest bardzo silny i bezwzględny i ma inne cele niż my. Ale mówię to także po to, żebyście Państwo wiedzieli, że żadna porażka, żadna porażka, także ta w wyborach prezydenckich, nie usprawiedliwia tego nastroju albo zwątpienia, opuszczania rąk, takich kapitulacyjnych myśli. To w ogóle nie wchodzi w rachubę. Czas tej traumy powyborczej definitywnie dzisiaj się kończy. I namawiam wszystkich, którzy myślą podobnie jak my o Polsce, o świecie Zachodu, o naszej przyszłości, żeby odrzucili tę, tę pokusę zwątpienia albo apatię, bo nie ma, podkreślam, nie ma żadnego powodu, żeby po jednej porażce uznać, że się przegrało wielką batalię. Ona jest zbyt ważna, żebyśmy w ogóle takie myśli do siebie dopuszczali.
Polub, skomentuj, udostępnij.